A to jest Blackie. I ona tak się troszkę kręci za Leonem, ale Leon oczywiście ją odpycha. Leon jeszcze wczoraj widział swoją Matyldkę, więc dzisiaj raczej nie chce kolejnych samiczek. Także całe towarzystwo sobie teraz tutaj razem z kaczuszkami na dole jeziarenka. Ale Leon ciągle wraca. Ptaszku, leć tam do kolegów. Wiesz, leć tam sobie. Leć, może poznasz jakąś fajną samiczkę. On sobie woli tu posiedzieć. No to już niech sobie teraz troszkę posiedzi, póki nie ma Rudolfa. I niech sobie odpocznie. No i takie to życie gołąbków na parapecie.